Przed filmem to jeszcze mam parę informacji dla was, ponieważ wam bardzo dziękuję za 10 tysięcy wyświetleń na moim kanale i ja mam zamiar zrobić specjal, ale nie mam żadnych pomysłów, więc byłoby fajnie, gdybyście mi coś napisali w komentarzach. I jeszcze jedna osoba, którą ja bardzo, bardzo, bardzo pozdrawiam, to jest Buddy. Wpadnijcie na jego kanał i zostawcie mu łapkę w górę i suba, no bo naprawdę się opłaca. I teraz to będzie odcinek. Cześć, witam was do nowego filmu. W tym filmie to zrobię sobie unboxing takiego statywu, no bo w ogóle przepierdzieliłem tamten statyw i od tego czasu nie nagrywam nic ze statywami. I z tym statywem, którego ja teraz mam, z którym teraz nagrywam, to tam coś nie działa, no bo tam się ta górna część odłamała i dlatego się kupiłem ten statyw i on kosztował 160 zł. I najpierw wam go zaprezentuję od zewnątrz. Tutaj to pisze. On jest od 23 do 105 cm. I teraz to go otworzę i wy to zobaczycie w szybkim tempie, a więc zapraszam do oglądania. Dobra, więc tutaj już jest ten statyw. Jak go tak trzymię w ręce, to się naprawdę fajnie prezentuje. On też jest naprawdę ciężki i z początku to mi się wydaje trochę większy, niż myślałem. I teraz wam to pokażę. Aż do takiej długości to są te jego nogi. I teraz to wam pokażę, jak to wygląda, jak on stoi. I teraz to zauważyłem jeszcze jedną taką dobrą funkcję przy tym statywie, ponieważ już się wystraszyłem, że nie ma tego do telefonu, a jednak jest. I to się naprawdę fajnie prezentuje. Więc ten statyw to jest naprawdę fajna rzecz. I to też jest na plus, że go idzie zmniejszyć, no bo tak to on nie zabiera tak wiele miejsca i naprawdę polecam go kupić. Więc jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. I to by było na tyle w tym odcinku. No to na razie.